No, skąd miałem wiedzieć? Była tam instrukcja? A,
O!
Ale nie, chodzi o to, że ktoś zdetonował.
e...
O Jezus, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę.
Oj.
Pomóżcie mi, moje oczy.
A wiecie co? Chodźmy tutaj.
Ale ja nic nie widzę, halo.
Jak to? Aha, on się oślepił.
No. Myślę, że strzelałem do kogoś, ale nie wiem. Chyba ci będę.
Weź sobie załóż te swoje gogle.
Wielki zombie tu był. Gdzie, prosto czy lewo?
W lewo?
O, umieraj.
Właśnie sam nie wiem.
Mam pół H P.
Jakoś prosto wygląda przyjemnie.
Chodźcie prosto może.
Uważaj. Ja patrzę do tyłu.
I ten dynamit był O P.
A ten dynamit został <laughs> w środku. E, to...
Ale choć już zdetonowałem.
Ty go zdetonowałeś wtedy?
Tak, wtedy kiedy ja byłem w środku.
Aha.
<laughs> Ale byłeś już przy wyjściu.
Mądry.
<laughs> Dobra, zostawię tutaj to na zewnątrz.
A co to jest? Jest.
Co tu się stało?
Co to jest?
Um,
Ej, patrzcie. Co to jest?
właśnie widzę.
Market w ogóle.
To jest opona.
To są jakieś części.
Oponę mamy i mamy jakieś...
Tu jest... Co to jest? Uranium.
No, jakbyśmy mieli warsztat, to by się przydało pewnie, ale
To są, to
Dobrze.
brzmi ciekawie.
są jakieś kurde roboty. What the f...
Ej, bo tu mam baterię i ten.
Mam baterię.
A ty masz baterię?
Mam baterię.
I ja mam koło.
Yy, nie, do widzenia.
Ten materiał, ten olej się na pewno przyda.
Yy, bo ja potrzebuję trochę pomocy, bo to jest pan bardzo zły.
Przydałby.
Zły pan.
Co się stało?
Mm.
Jaki o cholera jasna.
Co ja sobie poproszę?
To jest on. To jest on, uciekaj stąd.
O nie, czemu wy zostawiliście mnie?
Zabiłeś go.
Wszedłeś tam. Chodź stamtąd.
Nie, nie za bardzo mogę. I dostałem trochę strzałów.
Dobra.
O! Się da leczyć, da leczyć.
Co to jest?
To tam wchodzę, jeżeli mogę.
Słyszę jeszcze jakieś krzyki stąd.
No nie, wszedł tam mi, kurde.
Wszedłem, no bo mam trochę mniej życia.
Działko włączyłem, dobra.
Jesteście w, bylibyście w stanie mnie uleczyć?
E, tu, tu wejdź.
No tam, tam jest tam to leczenie maszyna. Kurde, gdzie ja jestem, kurde?
Hmm.
Jak wyłączyć tą maszynę?
I, i to jest dziwne.
Nie wiem.
Co się dzieje?
By...
Musiałbyś to wyłączyć, a wtedy mógłbym to, mógłbym to ulepszyć.
Jak to włączyć? Walnę się teraz.
Żebym ja wiedział, ja się nie znam na takich maszynach.
Zostawię.
Też nie.
Nie wiem, czy walenie w to siekierą pomoże.
No to ja tu wchodzę zaraz. Cześć, czemu to zepsuliście?
Wiesz co? Chyba się nie uda, ale czekaj, w sumie jest włączona.
Czemu to, czemu wy to zepsuliście?
Chyba się popsuło, o tak jest, coś mi się wydaje.
Zepsuliście to, kurde. Są drzwi do wyjścia? No, tak. O Jezus, do widzenia.
Dzięki.
Yy, otworzył drzwi.
Już nie.
Wystarczy.
O, to super.
Mamy przejście też.
O, ile on wytrzymuje tych strzał?
Mamy tutaj też warsztat. warsztat. Ej, zbierzcie te materiały, które są tam z boku. Mamy warsztat.
Mogę się do leczenia.
Weź, weź się, zajmujcie się tym z góry, ja przenoszę z pomieszczenia obok.
Tylko że tam w pomieszczeniu obok to tam jest...
Słyszałem coś.
Znaczy już z góry przenieśliśmy, a w pomieszczeniu obok jest zombie, są zombie.
Cholera, ile jakie to wytrzymałe. Te zombie nie są takie zwykłe. O kurde. Cholera. Sk- skaczą.
Jesteś.
Jak zwariowane.
Coś się stało. O Jezus!
Można coś zrobić?
Ła, tak ugryzły mnie.
Strasznie wytrzymałe.
Żyje?
Tak skacze. Poczekaj, jakiś kurde. Proszę mi zostawić. Um, jak to strzela?
Cholera. O, w końcu, matko. Jego pancerz był tak mocny. Tu chyba nie ma nic więcej. Jeśli znieśliście wszystko z góry, to mamy wszystko. Okay, można też tworzyć różne materiały wybuchowe. Granaty, e, możemy stworzyć miny, możemy stworzyć też... Um,
Ej, bo te potwory się odradzają.
one przychodzą chyba z daleka, bo
O, one są na zewnątrz.
Właśnie nie, bo, bo tu, tutaj, patrz, tutaj leżał ten potwór, już umarł i nagle wstał.
nas słyszały, jak szliśmy. Jeden, jeden, którego spotkałem obok, był tak wytrzymały.
O Jezus! Co za chłop?
Może stworzymy coś wybuchowego.
Znaczy już mam ten bombę. O Jezus. Co to jest? Proszę mi zostawić.
Mam granatę.
O kurde! Bo ja...
Skoczyło na mnie.
<laughs> Jak to rozwalić?
Pomocy.
Przestań się ruszać, bo...
Macie kogoś?
No nie, Calak!
Ale to...
Gdzie wy jesteście?
Coś stało.
O, co to było?
Strzelam to tylko, ale nie wiem, czy coś, coś zabije.
Coś na mnie wskoczyło.
O, jest tam. Cześć, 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 cześć.
O kurde.
O cholera, pomóż co
Co to jest?
Tylko nie strzelajcie do mnie, strzelajcie do, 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 do czegoś.
Staram się.
O Jezus.
Leży.
Dobra, wiesz co? Będziesz chyba musiał skorzystać z tej apteczki, jeśli tam się coś jeszcze, jeśli tam jest jeszcze jakaś apteczka. Bo były tutaj, ale nie wiem, czy nie zużyliście wszystkiego. Eee, patrzcie.
Blisko.
Ja mam minę, mogę ją ustawić tutaj przy wejściu, żeby nam nie mogli wejść. I pamiętajcie, żeby nie wchodzić tędy, nie? Bo tam z tyłu, z tyłu jest wejście drugie.
Ale to chyba idziemy gdzieś indziej, nie?
Do sklepu. No tak, teraz już będziemy iść.
Ale tutaj, żeby kogoś nie napotkać właśnie, więc to tutaj możemy zostawić.
Spróbuję to uzbroić.
O.
Uzbroiłem, nie podchodźcie. Dobra, nikt się nie powinien tam dostać niepowołany, ale jeszcze wytworzę sobie tylko jedną wybuchową, jeden wybuchowy granat, może mi się przyłoży.
To jedziemy gdzieś.
Do was idę.
Ile tu aut?
Jeśli będę mógł to podnieść.
Może w tych autach
Czemu ma tysiąc A P?
O cholera.
tysiąc H P.
No.
Ej, bez kitu.
A!
Oj, oj, oj.
Oj.
Ender chyba wszedł w swoją minę.
Nie, mina jest podłożona.
Nie wiem, co to było. O kurde.
Ender, żyjesz?
O.
Co stało?
Wiecie co, chyba <clears throat> pirotechnikiem nie dostanę. E, mi się ten, ta zawleczka, ona mi się odczepiła.
Co się stało? Od granatu?
E, tak, właśnie przyszedłem, wróciłem się, żeby zrobić sobie jeden granat i no, tak wyszło. E, chyba straciłem moją maskę. Tak poza tym to poobijałem trochę warsztat i części.
Czekaj, to wstawaj.
E.
Au, sprawdzę tylko, czy mam ok. Wszystko w moim ekwipunku nie zostało uszkodzone. Na szczęście, ale zniszczyłem nam warsztat.
Bo faktycznie on nie działa.
I kilka materiałów pewnie też. Ale trudno, chyba nie będzie, chyba nam się już nie przydadzą.
Masz szczęście, że to nie wybuchło.
Mm, o, oj, tak, faktycznie. Gorzej, że bardzo po tym wszystkim bolą mnie nogi, ale no dojdę.
Jeszcze tam, no.
Iść ulicą, może dojdziemy gdzieś w jakieś sensowne miejsce wtedy. Musimy iść do miasta.
Ja się zajmę tym.
O nie, to jestem uzbrojony. Co, może go ominiemy? Nie chcę na niego, nie marnujcie na niego amunicji, najlepiej.
No, chodźcie bokiem.
On ostatnio wyciągnął mi chyba z magazynek ponad. Tu mamy jakiś bus.
I patrzcie. Tu jest...
Radio tu jest chyba.
I broń mam.
O, radio.
Tu nic nie ma. Radio znaleźliście? Gdzie jesteście?
O kurde, a mogę coś zamówić chyba.
A, tutaj.
Night Vision Goggles.
Jesteś w stanie zamówić jakieś wsparcie? Co zamówiłeś?
<laughs> Night Vision.
Przyda się w sumie na noc.
O, znalazłem amunicję, to, to, to kuszę, czy tam łuku, co tam było, ale
Jeśli dożyjemy nocy. Do kuszy? Ja mam, ja mam kuszę.
Ej, tutaj jest, uważaj.
jak wszedłem na to, to już mi to zabrało.
Zauważył nas.
Oj, chyba się gromadzą. Uważaj.
No,
O, zostało.
Ej, chyba ten bus jest sprawny.
jaki wóz?
Który?
Ten bus, którego znalazłem tutaj. Są kluczyki w środku.
To ktoś to, to stworzył takie coś?
Nie wiem, może to z okolicznych prze tych przetrwańców, ale...
O kurde, y...
Ktoś pro potrafi prowadzić?
Da się.
no, ja mogę, o kurde, no, chcę podnieść tą bombę.
Ja kiedyś.
Dobra, to...
Jedzie.
Prowadź. Ja wsiadam.
Ej, bo tu jest ten zrzut. O!
Jest już?
Czekaj, ile? Y, cztery są. Podnieście sobie.
A, no tak.
Dziękuję.
Dobra.
Tylko jakie się wyłącza? Ja nic nie widzę. Kto kieruje? Ja czy ty?
Ej, ja mogę.
Dobra. Tylko ja nie wiem, jak z tą bombą. Może wsadzę ją tutaj do środka, czekaj.
E, jeśli jest to bezpieczne, to możesz to zrobić, ale...
A weź coś, pojedź calak, to będę widzę ją, tą bombę. No, jedzie z nami, dobra. Boże.
Weź dawaj tam, tam ten, tą drogą jakoś może.
Czekaj, coś.
Jeśli się uda stąd jakoś wykaraskać, bo chyba utknęliśmy w rowie.
O.
Uda się, to stary gruchot, ale jakoś się uda na pewno.
O, o.
Bo bomba nadal...
Wyjechaliśmy z...
Jest, jest okej?
O.
Bombą?
E, nieważne.
No jak to nieważne?
Jedź.
Prosto?
Tak, jedź prosto. Jeśli się nie uda przejechać, to będziemy musieli wysiąść.
O, jesteśmy. Dobra, przejechaliśmy.
Okej, dobra. Strasznie jest wyboista ta droga. Może ja wysiądę i sprawdzę teren.
No, możemy wysiąść, a ty ci się może uda przejeść, przejechać.
Dobra.
Ja w ogóle pod mostem coś jest, jakiś dom.
Pod mostem? Poczekajcie, ja spróbuję wyjechać.
No.
O, coś tam jest.
Ej, dobra, to ty, to, ty, ty zostań, spróbuj to ten, naprowadzić tam autobus, a my spróbujemy tu zejść jakoś.
Możemy spróbować ryzykowną drogą.
Jakby jak tak patrzę, to jedna z opon.
O, o Boże!
Spadłeś na dół? Halo?
Ała.
O, ja cię! O kuźwa, jak stromo.
O właśnie, no.
Uważaj tam, Calak.
Żyjecie tam?
Tam jest stro- bardziej stromo niż się wydaje.
O Boże! Ej, tu spada samo, ty, samo. Dobra, udało się nam wejść, wejść.
Uważaj. Cholera. Jeśli możesz, zostań tam, Calak. Się tu rozejrzymy i spróbujemy znaleźć drogę na, na górę. Jakąś normalną.
Dobra, spierw sprawdźmy, co tu jest.
Znalazłem maczetę.
Chciałbym znaleźć jakąś broń, mam tylko rewolwer.
Dobra, to chodź, chodź tutaj.
Mhm.
E,
Ej, tu jeszcze coś jest. Jakiś staw, coś.
jakieś, jakieś skażone jezioro.
Skąd to jest skażone? Nie musi być wcale skażone.
No, takie wygląda. Dobra, tu mamy wszystkie. Ale chyba te idą, wiesz? O cholera.
Oj, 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 ale mnie uderzyli.
O cholera, jakie to jest ostre.
Co tu się dzieje w ogóle? Zobacz stąd. Tutaj tam.
O kurde, no. Może być trochę problem z tym znalezieniem przejścia, nie? Na górę. Trochę będziemy musieli przejść. Chyba będziemy musieli się rozdzielić od Calaka.
No to tak.
Nie, wdra- nie wdrapiamy się chyba na tą górę.
Ma, ma, mam nadzieję, że sobie poradzi. Yy, pomocy? Pomocy?
Też mam taką nadzieję. Ty spadłeś? O kuźwa.
Tak. Właśnie.
O cholera. Eee, jest ich tu trochę.
Dobra, chodź, chodź. Jest, jest trochę za dużo. Jakim odciąż tej głowy, ja ci kręcę.
Ta maczeta jest strasznie ostra, wiesz. Musimy stąd iść.
Coś może być.
No to oszczędzam amunicję.
Czy... Tu nie za bardzo... O, nie ma. Jest jakiś... Mam kij. O kurde.
Cześć.
Mam kij, ale on nie jest za najlepszy. O, o kurde, pomocy.
Kurde. Coraz więcej tych zombie tu. Masakra.
Ej, Ender, coś tu jest.
Ej, chodź, chodź, chodź tutaj. Chodź tutaj, bo zaczęła mnie noga boleć.
Ale tu, ale coś tu jest.
Muszę, muszę się zatrzymać, muszę się opatrzeć. Poczekaj, bo naprawdę bardzo mocno mnie boli. Nie mogę... Chyba złamałem sobie, chyba zwichnąłem sobie kostkę, wiesz.
Ja.
Poczekajmy tutaj. O, dobra. Chyba mi przechodzi ból, ale dzięki za pomoc.
To dobrze. Ja tu w ogóle coś, coś zauważyłem.
Bez twojej apteczki byłoby ciężko.
Świeci tutaj na czerwono. Chciałem tutaj przyjść, przyjść, zobacz, co to jest.
No, ciekawe. Jest jakieś przejście jakby w górze.
Tylko jakby tak...
Nie wiem, czy da się to otworzyć.
To jest zamknięte, nie? Chyba musimy iść dalej. To znaczy, musielibyśmy wrócić się jakoś do Calaka.
O, chodź.
On tam gdzieś jest.
Tu coś jest. No, ten.
Może tu będzie przejście.
Coś tu jest też. Tutaj chyba też jest zablokowane.
Dobra, muszę rozchodzić tą nogę. Jest takie samo przejście, tylko wygląda no też zamknięte. Nie uda się tego otworzyć.
Niestety.
O kurde.
Oj, oj, oj.
O cholera, to jest on.
No właśnie, nie, nie mam bomby, wiesz? Weź go zdejmij z snajperki.
Ja mam snajperkę. Upuściłem amunicji po drodze trochę, ale spróbuję go jakoś...
What the hell?
Chyba nie robię na nim zbyt dużego wrażenia.
O.
Oj, chyba, chyba nas zauważył.
Chyba, chyba, chyba.
Skuszę go. Wezmę. Dobra, dawaj w niego.
Oj, oj, oj. Dobra, nie żyje.
O, dobra. Gdyby nie snajperka, to byłoby ciężko. O, kuźwa, wyszli z piasku.
Oj, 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 oj.
O, fuck.
Niestety mam tylko jedną broń i mało amunicji.
Czekaj.
Wow, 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 wow.
Chodź tu.
Tu się w ogóle czołga, what the hell, pomocy!
Staram się pomóc.
Pomocy!
Dobra, jednak, jednak biorę assault rifle. Coraz więcej ich tu wychodzi.
Zostaw mnie.
Ciężko będzie nam się dostać do Calaka, wiesz. Może powinniśmy iść w drugą stronę.
Przecież się wstrzyknąłem.
Adrenaliny.
Teraz nie słychać moich kroków w ogóle. Czy oni mnie... O.
A spróbujemy się przebić. Dawaj.
Dobra, szybko uciekaj.
O kurde.
Wow, przez ten most, przez ten most.
Biegnij, biegnij! Biegnij!
Chyba to jest ślepy zaułek, wiesz?
Oj. Ale jesteśmy w dupie.
Oj, oj, oj.
Wiesz co? Tutaj nie za bardzo coś jest. Uważaj, żeby nie spaść. Stąd byłoby ciężko.
Ja sobie pójdę tutaj może.
<laughs> Wiesz co? Musimy się wrócić. Ewidentnie. Tu nie ma przejścia niestety. Ciężko będzie się do Calaka wrócić.
Ej, bo mam problem. Zostało mi tylko pięć strzałów.
Będziemy musieli znaleźć amunicję. No to musimy iść stąd. Chodź. Musimy przedostać się do jakiegoś budynku, znaleźć więcej zasobów i jakoś e, znaleźć drogę powrotu, nie?
Dobra, czekaj. Andres, stój. Uleczę cię twoje, moje ostatnie pięć procent zasobów.
O. Dzięki.
Ej, tu, tu już byliśmy. Ała!
Oj.
Dostałem coś! Oj, mam trzynaście H P. Coś mi uderzyło.
Co jest? Oj, e, wiesz co? My faktycznie się wróciliśmy, ale...
Leczyłem się. Co mnie tak uderzyło?
Co ci się stało?
Nie wiem, coś mnie uderzyło. Straciłem pięćdziesiąt, straciłem pięćdziesiąt H P.
Faktycznie widzę, że jesteś ranny, ale... Wiesz co? E, tutaj już zbyt wiele rzeczy do zwiedzania nie było, nie zostało. My tu zwiedziliśmy praktycznie wszystko. Jest za to ten warsztat niedaleko, działający. Może moglibyśmy tutaj skraftować jeszcze.
Misja.
O właśnie, amunicja.
Dobra, no.
No tak, to na pewno. Tu amunicji jest dość sporo, bo tam jeszcze została gdzieś w poprzednich budynkach. Jakbyś, jak dobrze poszukasz, to znajdziesz.
Jest coś do apteczki?
No nic nie możemy skraftować na razie. Faktycznie, bo my zostawiliśmy to w taki sposób, żeby nic nie móc skraftować. Będziemy jakoś obejść tę skałę, nie?
U nas nie było.
A no faktycznie.
Ej, samochód!
O cholera.
Jakiś warsztat tu jest, tak jakby.
Dobra.
Garaż.
To mamy, teraz chyba będziemy mieć lepszy samochód niż wcześniej. Chociaż, ała, coś mnie budzą. Gówno.
Tu więcej chyba nic nie ma. W tej beczce też jest pusta.
To jedziemy? Bo się to trochę roi.
No, chyba musimy. Jeszcze sprawdzę tylko okolice, czy będzie się dało stąd wyjechać. Dobra, możesz, możesz spróbować wyjechać.
Yy. O, dobra.
Czekaj. Siadam. Możesz jechać prosto i tu w lewo.